No w sumie racja. To Sextusa ten.
Chodzi o to, że zastanawia mnie, e, jakie tam są rzeczy, w sensie bardzo ogólnym, nie, nie szczegółowo, tylko ogólnie. I na przykład, czy oni po tym, jak wykopali sobie dołek, to czy oni podeszli i wzięli konkretną rzecz, czy zrobili tam e, bajzel i aż w końcu trafili na to, na to, co trzeba, czy może wynieśli wszystko, bo nie wiedzieli, co potrzebują.
Dobrze, to możesz zrobić test na przeszukiwanie.
Z tego co pamiętam, jak ty mi, Juri, opisywałeś i Jurdze, to było tak, że oni tam był ogólny bajzel i wynieśli księgi.
Normalnie.
Praktycznie wszystkie.
Nie, nie, nie wszystkie. Kilka ważnych. To wam powiedział Aristarkus, bo oni już wcześniej z opatem przeszukali, sprawdzili, które księgi. No.
E, to ja mam co najmniej dwa stopnie sukcesu.
Bardzo porządnie ci to poszło i można powiedzieć tak. Zauważysz, że faktycznie rąbnęli kilka ważnych ksiąg. Tych, co, co powiedział Aristarkus, ale większość <clears throat> została w schowkach, tak, bo, bo większość z tych ksiąg jest nie tyle, wiesz, na, na półkach i tak dalej, tylko w takich swoistych pojemnikach, tak, żeby, żeby po prostu nie niszczały, tak.
Skrytka. Aha, w tym sensie.
I widzisz, że większość z tych pojemników jest otwartych, a w środku jakby tylko spojrzeli na księgę i zostawili. Czyli szukali czegoś konkretnego. To po pierwsze. <clears throat> A po drugie, e, e, poczekaj, poczekaj, o, bo to jest to, możemy jeszcze jeden ciekawy test zrobić, którego dotąd żeśmy nie robili.
Mhm.
E, kom, zaraz, lore, czy masz to? E, Common Lore Imperium. E, tak, tak, no to poproszę.
E, chyba mam, tak, mam Common Lore Imperium.
Na inteligencję.
E, powiedz mi, jakie mam kary e, w tym odczeniu.
Minus dziesięć.
Minus dziesięć tylko?
Bo to jest trudne, bardziej włączę się z wiarą, no.
Aha, nie mam za ten brak maszyn i innych takich bzdetów.
Nie, bo jesteś, jesteś w cywilizacji, jesteś w budynku postawionym ręką ludzką, tak?
Aha, rozumiem. Cały sprzęt tu działa, bo jeden to jest budynek, który e, został zaburzony.
To chodzi o to, że, że jak jesteś w dziczy, to nie widzisz, żeby tutaj było w ogóle działanie ręki człowieka. A tutaj jesteś tak w budynku, widzisz, że było postawione.
No rozumiem.
No. To nie masz.
No okej.
Masz dziesięć za to, że jest to dla, dla ciebie jako przedstawiciela.
Oj, no niestety. Nie, niestety.
No nie, no to spostrzegasz, e, spostrzegasz tylko, że y, brakuje kilku konkretnych ksiąg, natomiast nic więcej e, ponad, wydaje ci się, księgi nie zostało wzięte.
Okej, to ja wypytuję e, kogoś odpowiedniego, e, co to są za księgi, co im zginęło i do czego to służy.
Te kilka. Mhm.
E, no więc tak. Brat Lamarck, który, którego wam przydzielono jako przewodnika, ten stary Wiarus, tak?
Aha.
E, bardzo wam życzliwy, no i widać, że jest chyba jedyną z niewielu osób, która chce pomagać. E,
E, jeszcze taka deklaracja, bo to jest w stosunku do innych graczy raczej, e, że Sextus, e, prowadząc to śledztwo, e, nie pozwolił, wchodząc do pomieszczenia, nie pozwolił nikomu innemu wejść, żeby mu nie zadeptali śladów i innych takich rzeczy.
mhm.
I najwyżej w drzwiach mogli zostać, ale prowadząc swoje badania, e, robił to na głos. Zwróćcie uwagę, że tutaj pojemniki zostały otwarte, ale nikt nie tknął ksiąg. Nawet kurz został na nich lekko przetarty tylko przy tytułach albo w ogóle.
Mhm.
Zwróćcie uwagę i tak dalej, i tak dalej. Na tej zasadzie. I dopiero kiedy uznał, że już wie wszystko, to zaprosił e, e, ich, żeby, żeby sobie to obejrzeli. No i właśnie, żeby...
A my tak go słuchaliśmy z Regisem.
Tak.
Hmm?
Ja tak do Regisa takim, takim konspirat...
A, no i jeszcze, jeszcze jedna ciekawostka, Sextusie.
Aha.
Dostrzegasz, że y, buty na, na, znaczy odciski, tak, butów na podłodze y, są, wiesz, mnóstwo buciorów takich, wiesz, typowych, zakurzonych, brudnych i jedne y, małe, małe ślady mniejszych stóp.
Okej. No to tak, to, tym elementem też się dzielę, że drobniutka osoba, prawdopodobnie e, kobieta, ewentualnie ktoś bardzo młody.
Drobne kroczki. Mhm. Mhm.
Po śladach powinno się poznać, jeżeli ktoś jest wprawiony, powinien poznać, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. Wiem to z miłych książek o tropieniu.
E, znaczy ja nie jestem tropicielem. Aha, ty jesteś tropicielem.
O, no.
O.
Ja jestem Bearem Gryllsem w tej ekipie.
Ty, ty jesteś Gryllembersem chyba.
<laughs> No to prędzej.
Czekaj, czekaj, zobaczę, czy ty masz...
Tangiecy się nie odzywają.
On ma tropienie chyba.
Mam, mam.
On ma tropienie.
Bo my się jeszcze z Jurką omawialiśmy chwilę co
Dobra, to, to możesz... No tak, to jest to... Nawet, wiesz co? Ty masz silent move, czyli <clears throat> masz taką umiejętność, która no, odpowiada za ciche poruszanie się, więc mógłbyś z tego skorzystać ze swojej wiedzy w cichym poruszaniu się i, i zbadać, czy, czy tutaj ktoś w ten sam sposób łaził.
Aha, i mogę podejrzeć, że... To wiesz co, to ja bym proponował to jako bonus do Inta, ale...
No właśnie, też tak proponuję. To wykorzystamy jako bonus do inta. Bo to się moim zdaniem wydaje uzasadnione. Skoro ty jesteś władny tak we skradaniu się, to byś mógł łatwiej rozpoznać ślady kogoś, kto też się skradał.
Pewnie to chyba, choć no może, możliwe, że tak. Dobra, to chyba piątka, nie więcej, nie?
Mhm. Piąteczka.
No.
Można zrobić e, jeszcze inaczej, ale dobra, to później wam podpowiem.
W każdym razie tak narracyjnie, kiedy Sextus tak właśnie opowiadał i tak dalej, po kropeczkach na bandażach zdało się widzieć, że Regis jest zainteresowany tym. Skarbówka widocznie lubi wiedzieć, jak wygląda praca policji.
No.
Tak, e, podbiegły dzieciaki i przerysowały mu minę na e, zaciekawioną.
<laughs> Zacieka krwioną.
<laughs>
Ja chyba, wiecie co, ja będę musiał sobie chyba w, jakiegoś wynająć chłopaka do wyrażania emocji właśnie, żeby tak biegał za mną i dorysowywał.
Ty sobie,
Regis,
<laughs>
ty weź sobie takie torby te tekturowe, proszę ciebie, z różnymi minami.
Regis, bo...
Z różnymi emotami będziesz sobie nakładał na głowę.
I, takie, i taka tabliczka, proszę ciebie, na, na kijku LOL.
Kar... No, no.
Bo się śmiać nie możesz zbytnio. Uuu, to ci poszło.
Prawda?
No.
Ja pierdolę. Ale rzut?
No to Regis się przygląda przez te,
Wyszło mu, że składa oddział z
Hmm.
przez te swoje, wiesz, tam wizjery, tak? Jak, jak z tych. Wygląda generalnie troszeczkę jak biedak, jak ci ludzie pustyni z Gwiezdnych Wojen.
No. A mogę ja też zrobić to samo?
Yy,
Karą?
No możesz, minus dziesięć, no.
Połowa inta.
No połowa inta, no.
<laughs>
O! No to widzisz, że Lazarus przygląda się tym śladom i tak, drapie się tutaj po, po głowie, tak, mm, mm, e, e, tak, to są ślady.
Równie uważnie.
Chłopaki, chłopaki, wiecie co, wiecie co? No, to są ślady. Dzięki. Mniej więcej tak to wyglądało.
Ja wiem, co się zepsuło, ja wiem, co się zepsuło.
Autobus!
<laughs> Dokładnie.
Kurwa. Mniej więcej coś takiego widzieliście. No dobra.
Ale ja rzuciłem dokładnie, drugi raz mi się to zdarzyło. Raz rzuciłem dokładnie to samo co Juri, a teraz rzuciłem dokładnie to samo co Jurka. Kurde.
Jeszcze tak pozasesyjnie Sextus zabrał tabliczkę LOL Regisowi i sam z nią chodzi.
Słodko.
No nie. Przez ciebie nie będę mógł uczyć wyrażać.
Nie będzie się mógł śmiać, biedak.
O was konam.
Dobra. Nie, bo to jest absurd, okej. Słuchajcie. No to...
Ja nie mogę słuchać, przepraszam, popłakałem się.
To się zakrztusił, kurwa, co się dzieje? To demony chaosu jakieś totalne.
Nie, bo ja sobie wyobraziłem taką skradającą się mumię w torbie na głowie i z tabliczką LOL.
I W T F, i W T F. Z drugiej strony.
Ja to muszę narysować, kurwa. W T F z drugiej strony. O.
Ej, czy ty to nagrywasz?
Oj, dobra, kolorki, daj.
Co?
Juri, nagrywasz?
No tak!
To dobrze.